Trudne wybory przed jutrzejszą imprezką, ale chyba biorę jedną i drugą. Jedna jest wygodna, a druga z kolei według mnie ładniejsza. Więc na początek ta, co uważam, że ładniejsza, a później wygodna. Figa, Figa, pytanie do ciebie. O, Figa to bardzo dużo śpi w ciągu dnia. Ona tylko zmienia miejsce, gdzie jest jej pancia Ancia i ona tam śpi. Dzisiaj u nas impreza i to nie chodzi o Andrzejki, tylko świętujemy 90. urodziny mojej babci. Właśnie się zbieramy, na drogę ubrałam się wygodnie. Myślę, że z 3 godziny, jak nie więcej nam to zajmie. Dzisiaj droga jest na pewno cięższa, w sensie warunki pogodowe. Trochę pada deszcz, coś tam przymarza, więc będziemy jechać ostrożnie i powoli. Jeszcze kwiaty do odebrania, jeszcze coś tam chciałam w Złotoryi kupić. Zaraz zaczynamy imprezę, więc ja się z Wami tutaj żegnam. Tak, Ligia? Czekamy na babcię. Największe lustro oczywiście gdzie? W toalecie.
Co daje mi powera? Podróże, bo kształcą. Prędkość daje mi powera. Rodzina daje mi powera, żeby nigdy się nie poddawać. Ty mi tutaj tyle błota nawiozłaś? Dziecko! Miłość to też power.
Kolejny kredyt.
Kolejny kredyt. <laughs> Powera daje, jak bizon jedzie tyłem. No bizon tyłem jedzie, bez kierowcy. Ciężka robota to jest dopiero power.
Tak, przyszedł dopiero, raz łopatą ruszył, już go kręcą, że robi.
No bo